Nagrywam.
I teraz.
No, nagrywaj.
Woda! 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 Dalej! Tu! Woda! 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 Tu! Dalej! Siadaj! Siadaj! Dalej!
Oj, ale króciutko.
Dalej! Siadaj! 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 Wróć! Wróć! Siadaj! Wróć! Siadaj! Siadaj!
Je, a, już
Siadaj!
Wlazło na pier...
dojrzała.
Siadaj!
A tam kaczor leży?
Siadaj!
Yy, kaczka.
Kaczka.
Wróć dalej!
A jest, widzę ją.
Wróć! Dobra! Dalej, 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 dalej! Tam! Wróć!
Kto strzelił?
Chodź!
Marcin, jedenaście, no niesamowite. <laughs> Gratulacje.
Dalej, dalej! Dalej!
No to jeszcze tyle nie miałeś, co?
Dalej! Siadaj, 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 siadaj!
Pobiłeś rekord, tak?
Nie, wyrównałem.
Siadaj, dalej, dalej, dalej jeszcze, jeszcze dalej!
Yy, tak, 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 dalej.
Dalej, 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 siadaj, siadaj, siadaj,
O!
O, teraz tam powinno ją czuć.
siadaj, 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 siadaj,
Mają, mają, mają.
Już jest.
Tylko
siadaj, siadaj, siadaj,
Mają.
O.
siadaj.
To czyli dwie były, dwie spadły, tak? <laughs>
Nie, jedna chyba poleciała.
Jedna poszła.
Jedna poszła, tak? Cia. Odebrał.